Siema, szybka pomoc, porada, rozwiązanie problemu, brak biegu wstecznego, Yamaha Grizzly siedemset, to jest bez wspomagania jeszcze dwa tysiące piąty rok. Yy, objawy usterki są takie, że mamy neutral, mamy high, mamy low, a w tym momencie tutaj blokuje się skrzynia. I tak, niektórzy na forach piszą rozsypana skrzynia, niektórzy piszą mm, regulacja cięgieł, rozsypany mechanizm. Tutaj mechanizm jest bardzo prosty, to jest tylko, to jest tylko kwestia przekładania i pociągania za cięgło. Tu, o, za to cięgło. I teraz tak, dlaczego blokuje się, e, dlaczego blokuje się wsteczny? W klamce, pod klamką mamy linkę, cięgło do blokady skrzyni. Żeby nie wbić wstecznego czy parkingu bez hamulca, jest założone to cięgło, linka, linka idzie pod kierownicą, koło kolektora, koło silnika, tam idzie po wariatorze, koło rozrusznika i dochodzi do tego momentu tutaj. To jest bolec, który blokuje mm, tą dźwignię. Ma to za zadanie zablokować wrzucenie parkingu czy wstecznego bez hamulca. U mnie tak się zablokowało. Psiknąłem rostofem. E, jakimś smarem popsikać coś takiego i puknąłem w ten bolec dokładnie przecinakiem, z młotkiem, delikatnie z wyczuciem, żeby tego nie urwać. Ruszyłem to, rozruszałem to. W tym momencie ruszam, wciskam klamkę hamulca, lewa, lewy hamulec na kierownicy, o, i widać, to odblokowuje. Tak więc na początku, zanim wymienicie skrzynię, zanim e, rozłożycie całe cięgno, zajrzyjcie do tego. Tu po prostu jest korozja, miejsce jest mało widoczne, nie wiem, wystarczy nie domyć, gdzieś wejdzie woda, trochę linka spuchnie i już nie wrzucimy wstecznego ani parkingu. Szybka, prosta naprawa, najdłużej schodzi się ze ściągnięciem plastików. Ja przy okazji wyrzuciłem filtr do czyszczenia i na tym polega cała naprawa. Dziękuję, pozdrawiam.